Pamietacie serię z topowymi kluczykami? Dzisiaj przypomnimy sobie te odcinki i zaprezentuję Wam 10 najfajniejszych kluczyków samochodowych. Zapraszam Was również na mój drugi kanał, tam prezentuję content, gdzie pokazuję się już przed kamerą. Zajrzyjcie na odcinek wprowadzający, linka do niego macie w opisie i zdecydujcie, czy zostawić suba, a tymczasem lecimy z tym zestawieniem. Samochód tak zaawansowany technologicznie jak BMW serii 7 po prostu musi mieć bardzo zaawansowany technologicznie brelok. Ma on 4 przyciski do blokowania i odblokowywania samochodu, jak i otwierania bagażnika. Jest również wyposażony w kolorowy, dwucalowy ekran dotykowy, który pozwala na nawigację palcem, aby zobaczyć informacje takie jak czy wszystkie drzwi są zablokowane i jaki jest na przykład aktualny zakres paliwa. Zdecydowanie najfajniejsze jest jednak to, że można go użyć do zdalnego parkowania samochodu. Klucz do Tesli został zaprojektowany tak, by wyglądał jak mini Tesla Model S. Oprócz blokowania i odblokowywania drzwi samochodu, kluczyk Tesli może być użyty, aby nakazać samochodowi przejechanie nim do przodu i do tyłu, a to wszystko z pewnej odległości, bez nikogo w środku. Maserati robi wspaniałe samochody, a ich brelok nie odstaje od nich ani o trochę. Metalowy brelok ma dużą wersję klasycznego emblematu. W przeciwieństwie do innych egzotycznych samochodów, kluczykowy brelok Maserati wygląda przecudownie. Warto dodać, że kluczyki te są takie same dla kilku modeli Maserati i może nie mają jakichś super wyrafinowanych funkcji, to podstawowe 4 przyciski ukryte są na drugiej stronie kluczyka. Zdają się one w 100% wystarczać. Porsche zaprojektowało dla Panamery zupełnie nowy brelok i jest on zupełnie wyjątkowy. Kształt ten klucz ten przypomina nadwozie auta, co widać tak naprawdę na pierwszy rzut oka. Ponadto w sklepie Porsche, gdy zdecydujecie się na zakup jednego z ich aut, można zamówić sobie kluczyk z funkcją pendrive'u. Jest to świetny pomysł, tylko czy aby na pewno warto dać za kluczyk będący pendrive'em 50 razy tyle co za zwykłego pendrive'a o tej samej pojemności? Osądźcie sami. Choć kluczyk do Astona Martina może poradzić sobie jedynie z zadaniami przeciętnego kluczyka, estetyka tego klucza czyni go bardziej wyjątkowym niż większość innych kluczy. Włożenie tego kryształowego klucza do środka deski rozdzielczej Aston Martina, który nigdy się nie zestarzeje, czyni go naprawdę wyjątkowym. Przenieśmy się trochę w czasie i powiedzmy sobie o Nissanie 300ZX. Do dziś jest to jeden z najbardziej poszukiwanych kluczy dla entuzjastów motoryzacji. W tym momencie można kupić sobie replikę za około $50, czyli jakieś 200 zł, ale jest to tylko i wyłącznie replika. Nissan zaprzestał produkcji klucza tytanowego 300ZX krótko po zakończeniu cyklu produkcyjnego modelu. Klucz jest tak znakomicie prosty, że aż chce się go mieć. Dajcie znać, czy wy polubilibyście ten kluczyk.
Chociaż Porsche i Tesla mają podobną ofertę do tego klucza, kluczykowy brelok Pagani jest tym, który naprawdę się wyróżnia. Po pierwsze, idealnym i efektownym wyglądem klucza. Po drugie, w kluczu zaimplementowany jest również dysk flash USB. Po trzecie, wciąż jest kluczykiem, więc przyznacie, że jest to klucz wielofunkcyjny. Spyker to ekskluzywna holenderska marka produkująca samochody sportowe w niesamowitym, unikalnym stylu. Samochody te nie przypominają praktycznie żadnych samochodów innych firm dostępnych na rynku. W idealny sposób łączą one luksus wraz z surową mechaniką nawiązującą do lotniczych tradycji marki. To, że Spyker dba o detale, możemy uświadczyć w kluczyku modelu Aileron. Jest to bardzo niewielki kluczyk wykonany z metalu, w którym mechanicznie wytłoczono logo producenta oraz nazwę modelu. Mi kluczyk przypadł bardzo do gustu, a Wam? Maybach to ikona luksusu i własność Mercedesa. Początkowo modele 57 i 62, czyli ekskluzywne limuzyny, które były sprzedawane przez Maybacha, miały być bardziej prestiżowymi i bardziej luksusowymi wersjami S-klasy. Niemcy zdecydowali przywrócić do życia starą markę, by jeszcze bardziej zwiększyć kunszt tych pojazdów, no i się udało. Kluczyk ten może nie urywa pewnej części ciała, ale zasługuje on w mojej opinii na wyróżnienie. Uwagę przykuwa dość niepowtarzalny i raczej średnio ergonomiczny kształt, kto co w sumie lubi. Przejdźmy sobie do kluczyka brytyjskiej marki produkującej luksusowe samochody, jakim jest Bentley. Poza ekskluzywnym wykończeniem wnętrza, drewnianymi wstawkami, pikowaną skórzaną tapicerką, Bentley postarał się, by nawet najdrobniejszy i najmniej dostrzegalny element zwracał na siebie uwagę. I tutaj właśnie chodzi o kluczyk. Kluczyk wygląda nieźle. Udało im się osiągnąć swój cel. W modelach Flying Spur oraz Continental GT brelok wygląda naprawdę rewelacyjnie. Materiał, z jaki został wykonany, przypomina czarne klawisze fortepianu. Naprawdę jest to wzór do naśladowania w kwestii luksusowych kluczyków. Jeżeli ten odcinek podobał Wam się, w komentarzu dajcie znać, który kluczyk podobał Wam się najbardziej, a jeżeli jakiś kluczyk pominąłem, który chciałbyś zobaczyć w kolejnym zestawieniu, daj również znać. W tym odcinku to wszystko. Do